Czemu dalej w KRK? No bo xn dopiero wysiadł 2 minuty temu z pociągu. Arquel z Ortisem to w ogóle mam za godzinę tutaj. Strój do kąpania mam. Dobra, wszystko mam. Generalnie to spakowałem tyle rzeczy, że nie wiem, czy kurwa będę miał miejsce dla Xena i Bruce'a. Pa, kurwa to. To są tylko moje rzeczy, no nie? Nie wiem, jak to się kurwa stało, ale jeszcze z przodu trochę jest, ale no chuj, no nie? A co za mąka? Nie wiem. Ty widziałeś Bruce'a walizkę? No widziałem, że on wziął tą dużą chyba skurwysyn, no nie? xn na przykład ma chyba małą walizkę, bo xn na przykład stwierdził, że mu się nie chce prać itemów po Chinach i stwierdził, że kurwa kupi sobie wszystkie nowe w Krakowie. Więc zaraz chyba idziemy na zakupy. Co za karton? To jest whiteboard. Jak się nazywa whiteboard? Tablica zmazywalna? No bo będzie ten, no już wam mogę powiedzieć, no. Zarządziłem, kurwa, że robimy streama basenowego z jacuzzi. I mnie to obchodzi. Będę kurwa pisał na brzuchu Bruce'a niki za donaty. Kto do mnie dzwoni? Kto to jest? Aha, mama.
Dominik, widziałeś tam zdjęcia?
Jakie zdjęcia? No, pakam cię.
O tam.
Pomińmy ten temat, dobra? Jedziesz po Brusika na dworzec? Tak, jadę po Bruce'a na dworzec i po Xena, bo są razem. A właśnie, Delord powiedział, że pierdoli, no nie? Delord powiedział, że ja mam po niego przyjechać i go zawieźć, a potem go odwieźć i sobie wrócić. Bo inaczej nie przyjeżdża, no nie? Chyba jutro mnie czeka trasa, kurwa, tam do Delorda. No to tak, no są trzy skarbonki znowu. Wybierasz, na kogo dajesz dono, no nie? Tak właśnie, stworzyłem konfę, powiem wam, jakie niki dałem ludziom. Bruce ma nick Lebioda, xn ma nick Top 512 TFT, ja sobie dałem nick Pies, Arquelowi dałem Rasista, Kubonowi dałem minus 250k, Delordowi dałem Smalczyk, a Ortisowi dałem Steryt. Wszystko się zgadza.
Ciekawy jestem, jak tam tłumaczenia z dramki z kosztami. Mam nadzieję, że jakieś dowody w postaci wiadomości z XN pokażesz, że umawialiście się na taką wkrętkę, a nie obsranko, bo wylał się hejt za burżuazję.
Dobra, 16:20. Ja mam nadzieję, że Bruce nie ogląda. Generalnie to ta wczorajsza gadka z Bruce'em, to wszystko to była wkrętka. To był totalny troll. I tylko Overpoł się zorientował. I razem ze mną trollowali też Delord i Ortiz. I Ortiz tam gadał, no nie? Bo ja pisałem do Ortiza, ja przyszedłem z Discorda i piszę do Ortiza. Ortiz, troluj ze mną, pisz Bruce, mów Bruce'owi, że jest wielki, że mu bardzo dziękuję, że będzie miał wyjazd za darmo i tak dalej, i tak dalej. I tam Ortiz mówi, no że a, dziękuję ci, Bruce'ik. I <laughs> Ortiz, wiesz, troluje go tam Bruce wkurwiony, czerwony, nie wie, co robić. To było tak niesamowite. Więc generalnie to była wkrętka. Zrobiłem sobie kurwa tak zwaną wkrętkę. Bruce nie płaci na trzech. Za hotel płacę ja i Bartek wszystko. My na dwóch płacimy. Także my opłacamy reszcie hotel. No i tyle, no. Ale Bruce jeszcze o niczym nie wie, no nie? Bruce o niczym nie wie. Więc idę kontynuować tego trolla, no nie? Ja pikole idą, widzicie ich? Witam!
Co tam, uśmiechnięci, szczęśliwi?
Pojebane, siemano.
Siema.
Nie rozpoznam mnie, skurwysyn.
Jak to? Brus?
No nie wiem.
Spojrzałem na Bartka i tak jakoś przez tą fryzurę go nie rozpoznałem od razu.
<laughs> Nie, najpierw Brusa, najpierw Brusa, najpierw Brusa.
A na chuj ty masz taką wielką w ogóle, nie zeknąłem.
Bo to jest jedyna, jaką mam.
No, że... Tak.
Nie mam przecież spodni narciarskich, bo go pytałem.
No tak, no bo on nie ma spodni narciarskich. No i twoja na to. I co, idziemy, no ale to ja bym myślał, żeby się spotkać w drodze w ogóle z chłopakami na jedzenie. Pytanie, ile oni mają jeszcze do Krakowa?
Siema Krzysiu, gdzie jesteście? Za 2,5 godziny będą w tej restauracji.
No to my mamy 1,5 godziny wolne.
A, na miejscu będą 2,5 godziny.
To też nie jest.
Stary, nie wiem, masz suchara.
Nie? Weź telefon od głowy, zobacz adres, który napisałem ci na konwersacji na Messengerze i zobacz, ile tam pokazuje. Zadanie ustawić punkt nawigacji? No ciężka sprawa, Krzychu, prawda? Dobrze, tam się spotykamy za 1,5 godziny, jedźcie tam.
Przyjechałem, opłaciłem faktury.
No.
Mamy 30 minut zapasu.
Idealnie, żeby jechać trochę wolniej. <laughs>
Myślałem o tej toalecie.
Ja p***ole!
Ale w sumie możemy kupić w Zakopanem, bo ja mam tak. Wszystko oprócz majtek i skarpetek, nie?
No to dosłownie w 30 minut to dokładnie to zrobimy.
Możemy iść.
A nie, dobra, to więcej rzeczy mogę kupić. Mam tak.
No, to ty.
Maszynkę do golenia.
Jak nie masz maszyny, nie golisz się elektryczną?
Nie.
<sighs>
Czekam na współpracę.
Tam jednorazowanie się go.
To kosztuje 150 zł, Bartek.
Nie no, mam elektryczną, ale nie wiem, jaki masz zarost. Elektryczne nie działają już po pewnym goleniu, nie wiem.
Suchar, wiesz, jak ustawić te donacje na telefonie? Bo ja nie wiem.
<laughs> To było pierwsze, co mi powiedział, jak się spotkaliśmy.
No zakładam, że pewnie musisz się zalogować w przeglądarce w trybie komputerowym i podmienić linka.
O, jest Rossmann.
Dezodorant.
Dobra, chciałem stania.
Ej, może... Ej, nie ma gaci w Rossmannie?
Majtki z Rossmanna?
Ja nie wiem, czy nie ma.
To jest
Pierdoli, że są.
Bo ktoś napisał, że właśnie, że są i tak może są.
dezodorant? A nie, to jest do golenia. Dla mnie.
Gerber.
Tak, ten jest dobry.
A zrobić test Gerbera?
Już robiłem u siebie w domu. Obrzydliwe.
Ja powiedziałem, że kupię, jak będą.
No jest. Ale są tylko skiety. Nie ma majtek.
Nie no, muszę je wziąć.
Damskim kupujesz?
No, chcesz rajstopy?
Nie, przecież to są męskie.
Nie.
Widzowie, są
Wygląda mi...
No przecież nie mogę.
męskie.
Rozmiar 45 na kobietę?
Nie.
No, co pikają cię, kurwa, słucham, no.
Ziomek przyjechał z Chin, słucha się Bruce'a. A wiecie, co robił xn dzisiaj zamiast się ogarnąć i pakować? Grał w TFT rano po przylocie.
Grał w TFT, no.
Bo sobie miał ochotę pograć w TFT. Trzeba było więcej na turnieju pograć, to byś nie miał takiej ochoty teraz grać.
Weź się pierdol, wszyscy odpadli w dniu pierwszym.
Ja już mam platynę 2, zaraz cię w ogóle dogonię w tym TFT.
Nie no, majtek chyba już nie będzie. Chodź zapytamy panią, czy są majtki. Przepraszam, są u państwa w sklepie majtki? Znalazłem skarpetki, szukam majcior. To tutaj, tak?
No, bo były tutaj, ale mamy ich też w zestawie świątecznym.
Czyli ktoś wykupił wszystkie bokserki?
Nie, po prostu zostały zamienione.
O matka, może pani przynieść na przykład z zaplecza, to jest bardzo pilne.
<laughs> Dobra, szybko zdążymy do innego miejsca.
Nie ma ich pani. No dobra, no dziękuję pięknie.
<laughs> Bardzo pilne. Zrobiłem kupę.
<laughs> W sumie to chujowo zabrzmiało, jak mówię lasy, to jest bardzo pilne, że potrzebuję majtek na już, no ale kulę do kąpieli można wziąć do jacuzzi.
Do kąpieli? Nie, bo zasmrodzimy jacuzzi.
Zajebiście by było.
Nie da rady, nie da rady.
W ogóle mówiłeś już widzom, jaki jest pomysł do spermiony?
Dzięki Adam za Prime. Powiedziałem im, że robimy streama basenowego. No, to jedyne, co im powiedziałem.
Ile kur... 6 dych? Dobra, na fakturę, tak?
To skarpetki. <laughs> Jakby moja księgowa zobaczyła, to byłoby ciężko. A, jeszcze robimy ten. W każdej restauracji robimy cart roulette.
Ale byłoby śmiesznie, jakby dwa razy na Brusa jebło z rzędu, nie?
36 zł za tę maszynkę?
No
No a co, nie patrzyłeś na cenę, wybierałeś, teraz się dziwisz, tak?
ja wziąłem 4, a ty masz 8, nie? Ej, w Chinach nie ma ludzi LGBT.
No ale no przecież zamknęliby ich.
Tam jest.
Social credit by był taki. Siup.
A nie, ale bo tak teraz jestem w Polsce pierwszy dzień.
No, widzisz kolorowe włosy.
Myślałem jak kurwa wersą, która jedzie autobusem, ale serio. I tam w ogóle nie było tego problemu. Znaczy problemu, no że jakby tego...
Oj, panie kolego, panie kolego, panie kolego, tak nie mówimy.
Źle to ująłem w słowach. Nie było w ogóle tego zjawiska jakby. W ogóle. Ja słyszałem w ogóle, że Brus płaci za cały hotel.
Strony za tysiaka.
Tak, normalnie. 1/3.
Chyba masz rację. No.
Co, jeszcze raz?
Zejdziemy niżej, bo tu już będzie tylko żart.
A no tak, tak, no ja mówię, że tu jest kilka... Nie, tu będzie żarcie, tam nie ma żarcia, ale nie wiem, co tam jest dokładnie. Nie, jest Pull and Bear na przykład.
Kurwa, drugi raz posłuchałem Bruce'a, nie.
Pull and Bear? Pull and Bear, no, no bo, no mówię ci, że tu jest żarcie, no tutaj nie ma.
Nic nie mówi.
No jest Pull and Bear i w Pull and Bearze przecież znajdziesz gaci normalne.
Co?
Jak się czujesz?
Dobrze.
Co, how much is your outfit?
Outfit?
No.
Buty. Pierwsze lepsze z brzegów CCC 300 zł. Sweterek 70. Jeansy 400.
400? Z czego to?
Chyba 4. Kurtka 2, 3 i to tyle. A twój outfit?
A koszulka?
Koszulkę z H&M-owi.
Aha.
Czyli kradzione.
A z czego to dżinsy?
Nie wiem jaka marka.
Ja? No tak. Buty 250, skarpetki prezent, dżinsy ze 150, koszulka 60, bluza 300, no i plecak z telefonem 7 koła.
Ja widziałem te...
Okulary 1,5 koła jeszcze.
Ja widziałem tych ziutków, co nagrywają ten outfit, przychodzą obwieszeni, kurde, jak nie wiem, choinka.
A jeszcze iPhone w kieszeni 5 koła. A jeszcze w portfelu 10 koła.
<laughs> No i to obwieszeni jak wieszaki, wyglądają jak ten manekin. W ogóle nie wyglądają. Najlepszy jest taki...
A co jest złego w manekinie? Normalny wygląd.
Najlepszy outfit, jeśli ma być drogi, to normalny ciuchy i zegarek dobry. I tyle.
Chciałbyś zegarek?
Nie noszę.
Ale masz?
Nie, nie mam. No chciałbym, ale no nie byle jaki.
No to jaki? Znasz się na zegarkach? Ja się nie znam.
Nie.
A jakie znasz marki zegarków?
No Timex, G-Shock, Rolex.
A G-Shock to nie jest Casio?
No Casio. No i tyle. <laughs> Nie pamiętam.
No i git. No i git. No ja też nie znam.
To jest w ogóle w Krakowie dużo więcej takich ludzi właśnie LGBT, jakichś różowych i tak dalej. W Poznaniu jest mniej.
Serio?
No, tutaj i we Wrocławiu, a w szczególności we Wrocławiu, tam w ogóle Wrocław jakiś taki hipsterski się wydaje strasznie.
Ja już wszystko.
Na miejscu? Na miejscu, nie?
To weźmiesz na wynos.
Czemu?
Bo głupio pytasz. Kafe latte. Na miejscu. Co ty chcesz?
Jakiś...
Słucham? A jak smakuje migdałowe względem sojowego? A wlałaby to pani do kawy? Dobre? Czy...
To poproszę migdałowe, tak. Chcesz coś?
No ja kawkę, no.
No to którą?
Ja poproszę... Co pani poleca? Z kawy? Białą kawę z mlekiem i słodką.
Ja pierdolę, znowu się.
Nie, ja zwykłe.
Stary, to było dobre.
<laughs>
Jak sobie pomyślałem, wchodzisz do kawiarni i dzień dobry, co pani poleca? No kurwa. Nie wiem, czy ktoś tak kiedyś zrobił.
No to... No nie, no jeśli ona tu pracuje, no to pewnie wie, co klienci lubią. Normalne pytanie według mnie. Możemy to zrobić.
Ale chujowa, ja pierdolę.
Serio?
Naprawdę. Ja...
Ale co to wziąłeś?
Migdałowe mleko, ja...
No ale co, po prostu kawa czarna migdałem mlekiem?
Kawa z nie no, latte z migdałowym, ale to kurwa jakby daje lukrecją.
Ale to czemu wziąłeś migdałowe?
No bo nie było sojowego, ani bez laktozy.
Pa. Nie widać na kamerce? Na telefonie? Ty.
Widać, no co ma być widać?
To uważaj, żeby... <laughs>
Nie likuj nic, nie, nie.
Czemu tu masz 34 karty?
Nie rób tego, proszę,
Nie, dobra.
Chodź tędy, chodź tędy.
afera, afera nadchodzi, kurwa.
Ty masz 34 karty.
Pokaż co masz. No pokaż, no ja wiem rzeczy, o których ludzie nie wiedzą z twoim udziałem. Ty właśnie, a co z twoją siłownią?
Nie chodzę już.
No i git.
Xn jak zwykle wygląda jak C-word, mam nadzieję, że podczas kulgi sanki mu się odepną.
Przecież zajebiście wyglądam, widzę. Zobacz, te włosy były zapuszczane, żeby teraz na tym rzeźbić. Ja nie wiem, ostatnio moja dziewczyna dodała zdjęcie, jak się tulimy w saunie, czy tam, nie wiem, kurwa, w jacuzzi. I chłop mi napisał, że wyglądam jak C-word, ale jak mogę wyglądać jak C-word, jak tulę kobietę?
Dobra, pij to, bo mam jeszcze tak 6 minut zapasu.
Już, przypominam sobie hasło do Twitcha.
<laughs> Nie, dobra. Petarda.
Ale będę jechał, zerżnął, wygrzmocił, zbombił, zajechał po same kule taką soczystą wbitą ulicy prosiaczka.
Tu są dzieci, tu są dzieci, tu są dzieci, tu są dzieci, tu są
Pozdrawiam cię, Barteczku.
Ale jest, kurczę, zajebista pogoda.
dzieci, tu są dzieci.
Wysyłam dla ciebie piątkę, bo ten świniojeb pierdolony zawalenie ogólne w chuja nie zasługuje na nic.
No. Dobra.
Ej, bo tam ten pan się na nas patrzy.
20k pierdoli, że ma na koncie, a jemu
No tak, tak, już
Widzowie, bo to
szkoda
cisza to
dziecko jeszcze nie powiedziało pierwszego słowa, a będzie znało takie wulgaryzmy.
wypierdolić nawet 3K na taki wypad, który zdarza się
No, no, no.
Ja już wiem, że będzie fajnie.
raz jako
Na łyso?
Na łyso byś się ogolił za jakiś donate goal?
Mobilizacjo xn epidemii, matko jedyna,
Bo ja na przykład bym się nie ogolił.
Nie wiem, teraz mam dziewczynę.
ale słuchaj, jestem czerwoniutki jak grosik, troszeczkę.
No i chuj ty.
A to jakaś...
Jak cię kocha?
To właśnie nie, właśnie nie. Jak masz dziewczynę, to łatwiej ci ogolić na łyso, bo już ją masz.
Dokładnie.
Nie musisz jej na nowo podrywać, ty już ją masz.
Tatiana podarował penis. Świnia popychacz, świnia pierdolnik, świnia grzmot, świniusek.
Dobra.
I co?
Stary, spoko, tylko na początku będzie.
<laughs> Oj, już byłem w Japonii.
Tak, to tylko dzisiaj tak będzie, spokojnie.
To tylko dzisiaj. Takie widzowie kupiłem. Z kamperem.
Ze świnką.
<laughs> Nie no to jest dzik zboczeńcu. A to mały dzik. Jaką świnką.
Brusik, jak nawiewasz świnkę morską na swój palto, ile jeszcze żyje? Żyje chociaż do spustu? A ty kurwa bachorze z boku na chuj się tak patrzysz, wypierdalaj.
Dobra, już sobie poszliśmy na szczęście. Tak, dawaj, szybko, szybko.
A możemy z wszystkimi? Z wszystkimi.
A kto to jest?
Ma chłopaki.
Wiesz kto to?
No Bruce.
Brus, oglądamy.
Bruce.
Chrum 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 chrum.
Przestań, przestań, przestań. Dobra, Bruce, co robimy z tymi donatami?
Nie wiem.
Czym?
Z tymi donatami. Zaraz, spokojnie, jak usiądziemy, to będziesz wszystkie doskonale słyszał. Dobra, kto siada z przodu, a kto z tyłu?
No ja muszę z przodu siedzieć, bo mam chorobę na pomocniku.
Jeszcze raz z przodu, bo ma żółte papiery.
Nie będzie się to Bartek przeszkadzać?
No kurwa, postawiłeś mnie przed faktem dokonanym.
No zapnij się.
No już się zapinam, spokojnie. Posprzątałbyś w tym aucie.
Co ci nie pasuje?
Nie, wszystko jest okej.
No, co mam ci posprzątać? No dawaj go gdzieś w nogi, ten plecak.
A, ja mam go brać.
Albo ty! Bruce, nie zapłaciłem za parking, zapomniałem. Musisz iść później zapłacić.
Ja już usiadłem i się
Ja dole, nie wytrzymam. Dobrze.
Wyjście go do tyłu, proszę, kurwa. A jest POV na ciebie, kurwa. Się dziwię, co jest, że na czacie piszą takie niemiłe rzeczy.
Sander Kardaś podarował 10 zł.
Ale jest niemiłe.
Chłopaki, ostrzegam was, Tatianka to jest dobra.
Ej, to jest bardzo niemiłe.
Kardaś miał problem z relacjami. Mówił, w podstawówce zamiast dziewczyn goniłem prosiaki.
To jest popierdolone, bo ja już nawet przestałem słuchać tych donate. Tak zapętliło, nie?
Chrum Chrumek podarował 5 złotych.
Chrum, chrum.
Bruce, no wyobraź sobie taką soczytą pupcie świniaka. Oj tak tak świnko rób mi oink oink, ale taką świnką tak bym żerżnął, ja pierdolę, gdyby Tatiana była
To są te dźwięki.
Ja pierdolę,
świnką, zieloną
No nie.
co się dzieje?
Ukrainką oink oink.
Bo ja mam te dźwięki AI do dodania w trakcie.
W ogóle mogę robić dramę już teraz, czy jeszcze nie? Bo jest drama z Evronem, nie?
To dawaj.
Nie chciałem tego mówić, ale bardzo mi przykro było. Ja nigdy do Evrona nic nie miałem.
Nawet szacunku.
Ale dzisiaj bardzo mnie, że tak powiem, negatywnie zaskoczył i chciałem przekazać tą wiadomość publicznie, bo jest turniej Fortnite. I tak się składa, że ja w nim nie biorę udziału, mimo że miałem brać udział.
Wyślij mi te tipo, jak stoisz.
Ale moja dziewczyna bierze udział i wyobraźcie sobie, że wybieranie było składów, wzięli moją dziewczynę do drużyny, a dzisiaj ją wyjęli.
XNP XNPGL Bartek to już kolejny.
I wzięli sobie jakiegoś prosa. Potem się okazało, że pros nie może grać.
Tak samo ślęcz z Metina XD zwykły fiut do szczania.
No i trochę przykro było, bardzo było przykro Oli, bo ona ćwiczyła w to Fortnite i tak bardzo nieładne zachowanie Evron, chciałem powiedzieć.
Rucham ci starego.
Przypominam, że ten stream sponsoruje organizacja Ku Klux Klan. Pozdrawiam świnię Jebakę.
Pozdrawiam.
Kamil z Płocka podarował 5 złotych.
Panu rękę.
O, mamon.
Suchar, już wiem, czemu mnie nie wzięliście. Wózek nie zmieściłby się do bagażnika w twoim samochodzie.
Nie mogę, nie.
Wiesz, co się dzisiaj wydarzyło?
Co takiego?
Podobno ktoś w***ał świnie.
O kurwa, co ty gadasz?
To przesada, ciekawe, kim był ten pojebaniec.
Tak się składa, że to Bruce Jebaka we własnej osobie.
Nie mogę, kurwa. Ej, dobra. Donate od dychy, stary. To się kurwa nie skończy, naprawdę.
No ja nie wiem.
Donate od dychy.
A ty co się cieszysz, suchar, myślisz o tym, że każdy zapomniał, że wpierdoliles gówno i oblizales paluchy?
Nie. Nie było tak, no co ty.
Bo ty jesteś takim ohydnym typem, że to chuj. Jeszcze chlałeś ślinek sajo, ja pierdolę. Hodowla trzody chlewnej z Wąszynek podarował 10 zł. Panowie, zapraszamy w nasze skromne ugościmy jak królów.
Nie mogę, kurwa. Co ja mam w głowie, no? Halo?
To ty czy donate mówisz?
Halo? Bartek?
Halo?
Potrzebuję pomocy.
Kurwa, czekaj, to jest donate czy ktoś dzwoni?
Donate chyba, no.
Ja pierdolę!
W tym momencie wyjechało, ale chyba się przywitaliśmy, no nie?
Też nie wiem, kiedy wyjechał, ale tak, przywitałem się na streamie.
Krzychu ogarnął stolik dla 5 osób. Chłopaki w trójkę poszli do łazienki.
Wiesz co, biorąc pod uwagę tutaj zasadę Bartka, to wypadałoby jak największe zamówienie zrobić, bo i tak jest 20% szans, że płacę za wszystko.
To prawda. <laughs> To prawda.
No ja też bym właśnie sobie coś.
Krzysiu. Podobno jutro Ortiz będzie tą dziewczynkę obok siebie. No i ty kurwa Robercik 1, 2, 3, 4, 3.
Są jakieś rodziny obok nas.
Nie słychać.
No, słychać.
To przepraszam, nie chciałem.
Możemy zamawiać?
Tak.
Mamy tylko herbata z miodem.
Ewentualnie może kefiru by się napił, jak jest. Ale nie ma pewnie.
Raczej nie ma.
Nie ma, kurczę. Dobra.
W sensie chodzi panu o takie kwaśne mleko.
Kwaśne mleko, nie, nie.
Czy takie prawdziwe, czy taki kefir?
Kefir, kefir.
Dobrze,
Taki prawdziwy.
Sprawdź, jak pani sprawdzi. Dobra, przetestuję.
Ja mam pytanko o ten świeżo wyciskany sok z marchwi. On jest faktycznie świeżo wyciskany?
Tak. Tak.
Czy... Super.
Tak, może pan tam stać i patrzeć jak
Mogę stać i patrzeć? No to pójdę.
A my sam jeszcze wycisnął, nie?
Jak pan bardzo chce.
A mogę sam wycisnąć?
Nie.
Oj. Ekstra
Nie taki sam wyciskany, no.
Mimo wszystko poproszę.
Ja bym poprosił stek z polędwicy wołowej.
Jak wysmażony stek?
Na węgiel, tak, że się
Dobrze,
Nie żartuję. Medium rare. Medium rare. I poproszę barszczyk z uszkami.
Do tego steka jeszcze jakieś dodatki?
A, bo ja nie potrzebuję dodatków. To poproszę... <laughs> Przepraszam. Frytki jakieś.
Mhm. Dobrze, jakieś znajdziemy.
Losowe, jak pani
No jak leżą gdzieś A jego wszystko jedno.
zakręci.
I herbatka z sokiem malinowym. To wszystko.
Ja jeszcze poproszę cappuccino.
Co ty tak
Byliśmy na kawie.
A byliście na kawie.
Tak, byliśmy na kawie.
Widocznie mu mało.
Cappuccino poproszę jeszcze.
Dobrze, dobrze.
Dziękuję pani bardzo.
W ogóle co sądzicie o wieprzowinie do jedzenia? Nie chodzi.
Zadbania.
Tak o.
Nie, gorzej się czuję.
Nawet nie to pierwsze wrażenie, tylko taki posmak mi zostawia.
Tak,
Taki na ustach, taki wieprzowy. On jest...
Bo świnie to plugawe zwierzęta, stary.
<laughs>
No, ale serio, to było stary w Pulp Fiction.
Pulp Fiction właśnie miałem mówić, że mieli tą rozmowę.
W Pulp Fiction ten Murzyn tłumaczył temu białasowi i...
Tak.
A dobra, no tak.
Nie no,
Nie można tak
Dobrze,
ja mogę, bo jestem
powiedzieć, oczywiście.
można.
białasem.
Kiedyś chyba, znaczy ja też nie jestem pewien 100%, że jakaś plaga choroby była wśród świń i one było faktycznie tak jak, nie wiem, masz świńską grypę czy coś, to tak to mięso świńskie w tych krajach arabskich chyba chorowało i była, właśnie po to zostało stworzone, że to jest nieczyste, niezdrowe, czy tam nie niezdrowe, nieczyste, żeby ludzie tego mięsa nie jedli, żeby się nie zatruli,
Religią. Bez kitu.
Ale to zostało już.
ale no już tego problemu nie mamy, a to zostało.
Ale no stary, dalej możemy powiedzieć, że świnie to plugawe zwierzęta, bo się taplają w gównie i jedzą gówno.
No, ale to wiesz, że kury też między chodzą sobie po głowach i srają jedna na drugą.
No ale jajko jest produktem, a w sumie nie no, kurczak też jest kurczę mięsny, bez kitu, ale nie smakuje kurczak tak źle jak wieprzowina.
No.
Chyba że...
Czyli coś to wieprzowina.
To jest chyba z tłuszczu świni.
Może dlatego, że...
Pierdałem szczecie.
O, no i smacznego.
Ale to już.
No i widzisz, jednak można coś jednak dobrego
Ale nie no, spoko.
Jesteś plugawym człowiekiem.
zrobić ze świni.
No, nie no.
Serio to ze świni?
Znaczy, między innymi, nie?
No smalec ta.
Ja nie cierpię świni.
Czemu?
Bo zawsze wybiorę jakiekolwiek inne mięso, a jak robię na przykład spaghetti po bolońsku, to tylko z mięsa wołowego.
Ojebałeś kanapkę ze smakiem.
Czyli wieprzowiny nie lubisz?
Nie lubię, no bo...
No właśnie ja też nie, o tym gadamy.
No.
<laughs> No tak, no i fajnie, że doszliśmy do wspólnych wniosków, nie?
Kefir to zapamiętałam tutaj?
Jest kefirek?
Pan Kefir, tak.
Kurczę, ale fancy.
Ty, ale w ogóle jak jeszcze aż przyprawione.
Ze szczypiorem.
Ty, co jest, Krzychu?
Olego, no takiej mikstury to ja nie piłem, nie?
To nie są tanie rzeczy.
Panie Kutas 02, szachy...
Dawaj testa.
Gęściutki.
Nie
Nie, bo ty wczytałem się w tą kutię, co widz napisał i kurde, nie
Jest? A jak zapach?
A wiesz co?
zdążyłem zobaczyć.
Już widzę, że są takie granulki trochę.
No. To źle czy dobrze?
Grudkowy jest taki. Najlepiej, ale najważniejszy jest smak.
To spróbuj.
Ja bym zwymiotował, gdybym wypił kefir.
Tak?
No.
Ja próbowałem
A dobry jest?
To gorzej niż wieprzowina.
i...
Ty, a jak to policzą na rachunku, jak tego nie ma w menu?
A bo to jest...
Bruce płaci.
Ja myślę, że do całego zamówienia to mógł być taki słodki gratis. Spróbuję, dobra, degustuję.
Ale Krzychu, szacun za to, że mogłeś dostać współpracę z kefirem, a nie wziąłeś, bo chujowy. To...
Chujowy był, ale był naprawdę chujowy.
Ale naprawdę szacun, nie?
I co?
Dobra.
To straciłby całą wiarygodność.
Jest kremowy, lekko kwaśny. Nie ma tych grudek jednak, ale jest mega gęsty. Naprawdę jest bardzo gęsty.
To dobrze?
To dobrze czy źle? Nie wiem.
To dobrze, źle, właśnie. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o kwestię kefirową?
Nie wiem, kurwa, jest niezły, jest niezły. No wiesz co? Inny, ja piję tylko jeden kefir od dłuższego czasu. Jestem do niego przyzwyczajony, ale wypiję go.
No. Jebie tym kefirem.
Chyba nie jesteś fanem, co? Nie zostaniesz fanem
Ale to ładny zapach.
Panowie, ja to one-shotuję, nie?
kefiru.
Ty, to jest niemożliwe, że jesteśmy w restauracji, tak długo nie było donate'a, stary. Albo wszystkie nie przechodzą moderacji, albo coś jest źle ustawione. Bo ja nie ukrywam, ale czekam na jakiegoś podkręconego donatecika, nie?
A to
Już się nie możesz doczekać, tak?
Dobra,
Ty lubisz to tutaj nawet, tak?
Aż o świni coś byś...
Witaj najjaśniejszy wodzu Apparelu. Pamiętasz, jak w Złotych Tarasach zapraszałeś mnie na kreskę do kibelka?
Pamiętam.
Zaprosiłbyś swoich nowych kolegów na kreseczkę?
Jakby to było wczoraj.
Właśnie nie słyszałem końcówki, że coś tam, że was zaprosili, to wy poszliście do toalety w trójkę, a tylko to zaznaczę.
Szalony.
No to kto płaci?
Brus.
Dobra.
Ty, czekajcie, jest taka ruska gra, że się bierze, kurwa, wyciąga wykałaczki. W zasadzie w oryginale zapałki. Możemy zagrać w to.
Ja chętnie.
Co robisz ty?
<laughs>
Chodzi o to, że ten, kto wybierze chyba najkrótszą, płaci.
Dobra,
Są takie same.
No ale połamę je.
ale za każde wydane 10 zł ciągnie jedną zapałkę więcej.
Dobra, ja płacę. Płać mi, idziemy.
Po prostu.
Ostatnio jak byłem pakować prezenty, to mają tam dziewczyny taką przerąbaną pracę, że pakują prezenty. Miały dużo klientów. I rok temu zostawiłem napiwek 7 dych im za to, że to zrobiły. I jak pakowałem ostatnio prezenty, to powiedziałem: rok temu dałem napiwek, ja wiem, że macie przesraną tego robotę, dałem jej stówę na piwku za spakowanie prezentów.
Aha, aha.
No. Ja mam taką zasadę, że zawsze daję napiwki, no bo sam żyję z napiwku, ale nie daję
Ma gest.
Dałeś napiwek dla osoby pakującej prezent?
napiwki. Tak, stówę i powiedziałem wesołych świąt.
No cięższa praca niż streamer na pewno.
Znaczy nie no, bardzo fajnie, ale specyficzny. Bartek ma nieziemską bekę.
Nie, bo chodzi o to, że...
Nie no, bo on to z taką pasją opowiada.
No bo ona miała smutną minę w tej pracy, no to dałem jej.
Nie, jakby...
A to już wiemy, czemu Brus robi smutną minę.
Ej, ale to jest ten sam mechanizm. To jest ten sam mechanizm, którym on zarabia.
Ale ona nie...
O nie, ja znam ten
Mechanizm tego samo.
Nie!
mechanizm.
Ale ona nie zrobiła tej smutnej miny, żeby dostać
No to no.
No ty też tego nie robisz przecież dla donate'ów, a jednak tak wychodzi, nie?
napiwek, no bo... Kolega płaci.
Jak to jest?
Nie, żartuję, ja płacę.
A panie, mieliśmy taką
Karty
Do 300 zł.
rozmowę.
Dziękuję, ale nie mogę doliczać do karty.
O kurczę.
No i koniec życia. Znalazłeś 5 dych.
Jedyna gotówka, jaką mam. Wstydził.
Pojedziemy najpierw na piwko, znaczy kupić piwko.
Okej.
No.
A piwko tu nie można.
Przejdziemy z... Dobra.
<laughs> Jezus Maria.
Wyjdźmy, kurwa, bo wyjdźmy.
Nie można?
Ty, Dominik, czemu masz pełno plam na fotelu?
Jakich plam?
Tu plama, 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 tu plama.
No nie wiem, kurwa, bo nie mam czasu. Bo nie mam czasu posprzątać samochodu, bo pracuję i zarabiam pieniądze na kurwa, rozumiesz, na większe cele.
Jak gówno będziesz miał w aucie, to też nie posprzątasz.
Mam już jedno. No prowadź streama, kurwa, siedzisz na pasażerce.
No dobra, no kurwa nie krzycz na mnie, co mam zrobić?
Dobra, ja wiem, jaki jest plan, bo ja już wiem ogólnie. Jest tak. Jutro jest na pewno, nie wiem co rano. Potem na pewno idziemy pewnie zobaczyć, jak wygląda to Zakopane obecnie. Wieczorem myślę, że jest stream basenowy.
A co dzisiaj robimy?
W piątek myślę, że są narty, a wieczorem są termy i najeba na termach. W sobotę nie wiem, co jest rano, a potem na pewno jest kulig Brusa, a po kuligu nie wiem, co jest dalej, co Brus zaplanuje, jak sobie widzi swoje urodziny.
Przywiozę kulik dla widzów.
W niedzielę na pewno wieczorem jest gotowanie, czyli odprawienie Wigilii. Myślę, że jest pojedynek 3 na 3 w gotowaniu, dzielimy się na dwie drużyny i robimy po dwie potrawy.
Ale my nawróciliśmy, jesteśmy na dole, pod sklepem u Pączka.
Wiem, że nie wiesz gdzie to. No w pączka, daj pineskę, daj pineskę. Krzysiu, nie tłumacz, daj pineskę. Krzysiu, no...
Ja pierdolę.
Moja bratnia dusza!
Dobrze, minutka, czekamy. Brusa, dlaczego Pluton nie jest planetą?
Bo Pluton to chuj.
Dobra, ale druga sprawa, czemu ten kurwa ta rezerwacja nie odbiera ode mnie telefonu?
Aby nazwać planetę planetą, przede wszystkim musi mieć ona atmosferę. Pluton prawie w ogóle atmosfery nie ma i jest za mała na planetę.
Dobra, napisał tak, chodźcie k***a, dał lokalizację. On jest, stary, wyżej.
Ortis! Jak tam wjechaliście? Zejdź do nas! Zejdź, no ho!
Ale ja tu nie wsiądzie przecież.
No i chuj, pokażę nam jak jechać.
Tu! O kurwa, tu, patrz!
Jest znak.
Aha!
Oj, ale zamknięte, będzie trzeba nalać wodę. No nic, szybkiej obchód. Ja pierdolę. Tu pewnie jakieś dzikie zwierzęta biegają. Kurwa, ja się ciemności boję. Ej, u góry się światło świeci, może zadzwonimy.
Ej, zgadnę hasło, bo widzę ślady odcisków.
Zostaw się, włączy alarm, kurwa. No zjeb jebany, no.
Debilu, debilu!
Dobrze, że to powiedziałem.
Debilu!
Mi się wydaje, że Bruce zgadnie, nie?
Nie, na...
Ja bym...
Kurwa.
Dla kontentu dajmy mu się włamać.
Czekaj, no. Szukam każdego maila.
Ja pierdolę.
Chwila, widzę odciski.
Nie, dobra, on kurwa steruje.
2, 1, 3, 7 na pewno.
No i pewnie hashtag na koniec.
Przyjedzie ochrona, nie? Przyjedzie ochrona. Dane osobowe.
I otworzył od zewnątrz.
Jest przejazd powietrza, więc można otworzyć drzwi bez problemu jakąś taśmą.
Dane firmy. Rezerwacja. Suma rezerwacji.
Bez żadnego problemu. Na totalnym...
Nie możemy wejść do domku za 9 koła. <laughs>
A jaki był w ogóle ostatni mail, jaki dostałeś tam od nich?
Dziękuję za zapłacenie.
A, dziękuję za zapłacenie. Pierwsza atrakcja to jest po prostu dzień poza domem.
Mieliśmy dwa razem.
Musimy jakoś przetrwać.
Co to jest, Wojtek? Jak myślisz? To jest fontan? To jest stok narciarski, nie?
Co?
Wiesz co, to wygląda jak stok w sumie, no.
Taki jakby Małysz skakał z takiego, ale nie jestem pewien. To jest chyba ten stok.
Stary, to jest wielka krokiew.
Nie...
Ja nie widzę.
A to nie stok tak jak Małysz skacze?
No tak, no to mówię właśnie.
Kod masz w wiadomościach od...
Dobry wieczór. Jesteśmy pod wskazanym miejscem w Zakopanem na ulicy i nie możemy dorwać się do zamka elektronicznego. Czy przesyłali Państwo jakieś informacje a propos kodu elektronicznego do drzwi?
Jakby był mówiony kod, to szybko przerywaj.
To na chwilę obecną mam się rozłączyć i oddzwoni do mnie pani? Dobrze.
Dobra, 2-3 minutki będziemy mieli wygenerowany wspólny kod, bo ten domek generalnie jest podzielony chyba na 3 albo 4 apartamenty.
Ale my wzięliśmy wszystkie, tak?
Tak.
Zajebiście.
Tak.
<laughs> Ale k***a, impreza będzie.
My wzięliśmy cały domek po prostu.
To dobrze, że adres zlikowany. <laughs> Jest miejsce, panowie.
My wzięliśmy po prostu cały domek i będziemy mieli do każdego apartamentu taki sam kod.
Niech tam sobie śpi.
Bo Bruce, ty śpisz na kamerce, wiesz o tym.
No ja śpię z sucharem na kamerce.
A ja w ogóle tutaj nawet jest taki parking, no nie?
No to już, ej, mi się wydaje, że Bruce to już nie umie bez kamerki spać.
Że tutaj jest kurwa sześć
Już przyzwyczajony
Ostatni
samochodów.
jest.
miesiąc.
Dziwnie tak.
Nie więcej niż
No nie?
Donaty mi wpadają.
miesiąc.
Dłużej?
No, prawie.
Ale słuchajcie, bo to jest ewenement, on te tureckie suby dostał za to siano, więc ktoś autentycznie z Anonima wysłał mu tier 2, tam 500 subgiftów, czy tam
No to dobrze, ty jesteś Bobby, ty jesteś...
I tieru trzeciego dostałem 500.
3.
No Krzysiu się już zarzutów wyczyścił.
No ja tak, ja mam już kobietę, ale to wiesz, to wiesz.
No dobra. Uwaga!
Krywka, już gadaliśmy o tym.
Dobra widzowie, tak kosztuje pieniądz, nie? Tak wygląda.